Nie musisz być głośny, nie musisz imponować, nie musisz udawać silniejszego niż jesteś, ale jeśli choć raz poczułeś, że ludzie cię pomijają, że mówisz, a nikt nie słucha, że wchodzisz do pokoju i jesteś jak tło, to znaczy, że coś jest do odzyskania. Żeby ludzie naprawdę zaczęli cię szanować, nie potrzebujesz masek, potrzebujesz czegoś głębszego. To jest 12 zasad, które zmieniają sposób, w jaki jesteś postrzegany. Bez sztuczek, bez grania roli. Zmieniasz swoją obecność, a wtedy ludzie zaczynają się z tobą liczyć, nawet jeśli nic nie mówisz. To nie magia, to psychologia. Zostań do końca, bo ostatnia zasada zmienia nie tylko to, jak widzą cię inni, ale jak ty widzisz siebie. To jest Rozkodowany Umysł. Miejsce, gdzie uczysz się wpływu, który nie krzyczy, ale działa. 1. Szanuj siebie. Zanim zażądasz szacunku od innych, ludzie wyczuwają to, zanim cokolwiek powiesz. Czy ty sam siebie traktujesz poważnie? Bo jeśli nie szanujesz własnych granic, własnych słów, własnych potrzeb, oni też nie będą. To nie jest arogancja, to nie jest sztuczna pewność siebie. To jest subtelna, ale niezachwiana postawa. Wiem, kim jestem i wiem, jak chcę być traktowany. To słychać w tonie głosu. To widać w tym, że nie tłumaczysz się z każdego nie. To czuć, gdy wchodzisz do pomieszczenia i nie musisz robić hałasu, żeby być obecnym. Dominika przez lata zgadzała się na wszystko. Zawsze pomocna, zawsze dostępna, zawsze uśmiechnięta. Ale potem zaczęła zauważać, że ludzie jej nie pytają, czy może. Oni zakładają, że może, bo tak ich nauczyła. I dopiero gdy zaczęła mówić nie, spokojnie, ale stanowczo, wszystko się zmieniło. Nie musiała nikogo karać. Wystarczyło, że zaczęła traktować siebie tak, jak chciała być traktowana przez innych. Bo szacunek to nie to, co wymuszasz, to to, co odzwierciedlasz. Jeśli jesteś dla siebie przejrzysty, inni zaczną cię widzieć wyraźniej. 2. Przestań być miły za wszelką cenę. Jeśli myślisz, że ludzie zaczną cię szanować dlatego, że jesteś zawsze uprzejmy, wyrozumiały, pomocny, to prawdopodobnie całe życie mylisz bycie lubianym z byciem szanowanym. Szacunek nie rodzi się z tego, że nikomu nie podpadniesz. On rodzi się wtedy, gdy jesteś gotowy komuś podpaść, ale nie zdradzasz siebie. Wielu ludzi przez lata budowało swoją tożsamość na fundamencie „niech mnie lubią”. I tak właśnie zbudowali życie, w którym wszyscy ich lubią, ale nikt się z nimi nie liczy.
Dlaczego? Bo jeśli nigdy nie mówisz nie, jeśli nie stawiasz granic, jeśli twoje zdanie znika w imię świętego spokoju, to wysyłasz jeden sygnał: można mnie przesuwać. A ludzie przesuwają to, co się nie stawia, ustawiają po swojemu to, co nie ma własnego konturu. To nie znaczy, że masz być agresywny, masz być wyraźny. Wyraźny człowiek nie krzyczy. Wyraźny człowiek mówi: nie zgadzam się. Nie zrobię tego. Mam inne zdanie i nie muszę go ukrywać, żebyśmy się lubili. Prawdziwa odwaga zaczyna się wtedy, gdy wiesz, że możesz rozczarować kogoś, ale nie rozczarowujesz siebie. Jeśli więc łapiesz się na tym, że zbyt często mówisz tak, kiedy w środku czujesz nie, to właśnie tutaj przecieka twój szacunek. Nie dlatego, że ludzie są źli, dlatego, że ty jeszcze nie postawiłeś siebie w centrum własnego życia. Od dziś nie bądź miły, bądź uczciwy wobec siebie, bo to nie sympatię pamięta świat, to wyrazistość budzi szacunek. 3. Zdefiniuj swoje granice, zanim zrobi to ktoś za ciebie. Jeśli nie powiesz światu, gdzie kończysz się ty, a zaczynają inni, świat będzie wchodził ci na głowę. Nie złośliwie, z rozpędu. Granice to nie są mury, to mapy. Pokazują ludziom, jak mogą się z tobą obchodzić, co jest w porządku, a co jest przegięciem. Ludzie, których się naprawdę szanuje, to ci, przy których od razu czujesz, nie mogę sobie pozwolić na wszystko. Nie dlatego, że straszą, dlatego, że są wewnętrznie spójni, mają to coś, co mówi bez słów. Nie manipuluj, nie testuj, nie przekraczaj. Ale żeby to mieć, musisz najpierw sam siebie zapytać, czego nie toleruję, nawet jeśli udaję, że jest okej. Co mnie kosztuje, ale się na to zgadzam, żeby nie wyjść na trudnego. W jakich momentach czuję się przekroczony, ale się uśmiecham. Bo dopóki nie nazwiesz swojej granicy, będziesz jej ofiarą, a potem powiesz, oni mnie nie szanują. Nieprawda. Oni po prostu nie dostali instrukcji. Każdy szanujący siebie człowiek w pewnym momencie mówi, to jest mój limit, jeśli go przekroczysz, nie będzie awantury, ale nie będzie mnie. I wtedy ludzie się prostują. Nie dlatego, że się boją, dlatego, że nagle widzą, że mają przed sobą człowieka, nie gąbkę, bo granica to nie zimno, to szacunek do siebie, zanim zażądasz go od innych. 4. Mów mniej, ale tak, żeby każde słowo ważyło. Nie musisz dużo mówić, żeby ludzie cię słuchali. Musisz mówić tak, żeby nie mogli zapomnieć, co powiedziałeś. Ludzie, których się szanuje, nie zagadują ciszy. Oni ją tworzą. Nie rzucają opiniami na lewo i prawo, ale kiedy już zabierają głos, Wszyscy milkną, bo wiedzą, że to będzie ważne. To nie jest kwestia tonu głosu, ani elokwencji, to kwestia intencji. Zanim coś powiesz, zadaj sobie pytanie, czy to coś wnosi, czy to naprawdę moje zdanie, czy tylko potrzeba zaistnienia. Czy mówię, żeby się bronić, czy żeby coś zbudować. Bo są ludzie, którzy potrafią mówić godzinami i nie zostawić po sobie nic. I są tacy, którzy w trzech zdaniach zmieniają bieg rozmowy. To oni zostają w pamięci. To im się przerywa mniej. To im się przerywać nie chce. Jeśli chcesz być szanowany, nie mów wszystkiego, co myślisz. Mów tylko to, co naprawdę czujesz i w co wierzysz. A wtedy każda twoja wypowiedź stanie się obecnością, nie tylko dźwiękiem, bo szacunek nie przychodzi od ilości słów. On przychodzi od jakości milczenia i mocy tego, co przerywa ciszę. 5. Nie tłumacz się tam, gdzie nie ma winy. Ludzie, którzy tłumaczą każdy swój krok, każdy wybór, każde nie, przestają być postrzegani jako wolni. Zaczynają być postrzegani jako ci, którzy czekają na pozwolenie, a człowiek, który prosi o pozwolenie na bycie sobą, nigdy nie budzi szacunku, budzi litość albo pobłażanie. Jeśli zrobiłeś coś w zgodzie ze sobą, nie musisz tego usprawiedliwiać. Jeśli nie masz ochoty na spotkanie, możesz odmówić bez wykładu. Jeśli ktoś przekroczył twoje granice, masz prawo powiedzieć stop bez prezentacji PowerPointa o swoich emocjach. Szacunek rodzi się w prostocie, w zdaniu nie chcę, w spojrzeniu wystarczy, w obecności, która nie klęka przed każdym spojrzeniem. Marta, którą podziwiano w pracy, miała jedną zasadę. Nigdy nie tłumaczę się z decyzji, które nie są krzywdzące. Ludzie wiedzieli, że jeśli mówi nie, to znaczy nie, bez obrazy, bez arogancji, bez przeprosin za swoje istnienie. I właśnie dlatego była słuchana i poważnie traktowana, bo osoba, która nie prosi o zgodę na swoją wolność, dostaje ją z automatu. A ta, która cały czas się tłumaczy, pokazuje, że sama sobie tej wolności nie daje. 6. Nie reaguj od razu, reaguj świadomie. Największy szacunek zyskują ci, którzy nie są sterowani emocjami innych ludzi, nie wybuchają, gdy ktoś ich prowokuje. Nie rzucają się w obronę, gdy ktoś ich krytykuje. Nie łapią się na haczyk każdej zaczepki.
Dlaczego? Bo spokój pod presją to siła, której nie da się udawać. Ludzie czują, kiedy ktoś ma wewnętrzne oparcie, kiedy nie gra, tylko naprawdę panuje nad sobą, kiedy ktoś zamiast wybuchnąć, milknie, patrzy i wybiera moment, w którym mówi nie po to, by wygrać, ale by naprawdę coś zbudować. Marek, jeden z najbardziej szanowanych liderów w swoim środowisku, miał zasadę: nie podejmuję decyzji w emocjach i nie reaguję, gdy ktoś próbuje mnie pchnąć do reakcji. Ludzie szanowali go nie dlatego, że był bez emocji, tylko dlatego, że jego emocje nie były dostępne dla każdego, kto krzyknie głośniej. To właśnie spokój, nie siła, pokazuje, że jesteś wewnętrznie wolny. A wolny człowiek nie musi nikogo przekonywać do swojej wartości, on ją niesie ze sobą. I albo ludzie to poczują, albo odejdą, ale on i tak zostanie sobą. 7. Przestań się tłumaczyć z tego, kim jesteś. Ludzie, którzy są szanowani, nie mają potrzeby uzasadniać każdej swojej decyzji, emocji czy poglądu. Nie szukają pozwolenia, żeby być sobą. Nie przepraszają za to, że są inni, głębsi, cichsi, bardziej wymagający albo mniej dostępni. Dlaczego? Bo wiedzą, że tłumaczenie siebie ludziom, którzy nie chcą zrozumieć, to marnowanie energii, która mogłaby służyć ich własnemu rozwojowi. Kiedy próbujesz się wszystkim spodobać, nikt cię naprawdę nie szanuje, bo stajesz się miękki, elastyczny, gotowy się zginać, byle ktoś nie odszedł. Ale paradoksalnie, to właśnie odwaga bycia sobą bez tłumaczenia się budzi największy szacunek. Znasz takich ludzi? Mówią, co myślą, spokojnie, wiedzą, czego chcą, bez atakowania innych i są sobą, nie pytając o zgodę. To właśnie tacy ludzie przyciągają autentyczny respekt. Nie przez arogancję, ale przez klarowność. Zamiast tłumaczyć się, zacznij po prostu być, a ludzie, którzy mają zdolność szanowania innych, sami to zauważą. 8. Nie dawaj dostępu każdemu. Twoja dostępność to twoja siła. Ludzie bardziej szanują tych, do których nie mają łatwego dostępu. To nie znaczy, że masz grać trudnego. To znaczy, nie rozdawaj siebie wszystkim. Kiedy jesteś dostępny dla każdego, o każdej porze, w każdej sytuacji, zaczynasz być traktowany jak coś oczywistego. Jak ktoś, kto zawsze odbierze, zawsze zrozumie, zawsze się dostosuje. A z czasem jak ktoś, kogo nie trzeba już szanować, bo przecież on i tak będzie. Ludzie cenią to, co ma granice. Cenią tych, którzy potrafią powiedzieć nie dzisiaj, nie dla mnie, nie w ten sposób. To nie chłód, to sygnał. Moja energia ma wartość i wiem, gdzie ją kieruję. Masz prawo mieć swoje tempo, swój rytm, swoją przestrzeń.
I to właśnie ta selektywność sprawia, że ludzie zaczynają się z tobą liczyć. 9. Nie staraj się być lubiany, staraj się być spójny. Największym paradoksem jest to, że kiedy chcesz, by wszyscy cię lubili, przestają cię szanować. Dlaczego? Bo ludzie czują, kiedy ktoś się dopasowuje dla aprobaty, kiedy rezygnuje z siebie, żeby nie wywołać napięcia. A jeśli sam siebie nie traktujesz poważnie, inni też nie będą. Szanowani są ci, którzy mają kompas, nie radar. Którzy nie pytają, czy to pasuje do ciebie, tylko czy to pasuje do mnie? Którzy potrafią powiedzieć, rozumiem, że ci to nie odpowiada, ale dla mnie to ważne. Bycie spójnym to nie bycie upartym. To bycie człowiekiem, który nie zdradza siebie, żeby utrzymać pokój. Bo są sytuacje, w których bycie miłym to bycie niewidzialnym. Nie bądź miły kosztem siebie. Bądź prawdziwy. Prawda budzi respekt, nawet jeśli nie wszystkim się podoba. 10. Słuchaj, naprawdę. Nie po to, żeby odpowiedzieć, tylko żeby zrozumieć. Jednym z najsilniejszych sygnałów szacunku jest uważność. Nie wtedy, gdy mówisz mądrze, tylko wtedy, gdy umiesz zamilknąć i być obecnym dla drugiego człowieka. Większość ludzi nie słucha. Oni czekają na swoją kolej. Słuchają, żeby odbić piłeczkę, żeby wygrać rozmowę, żeby pokazać, ja też wiem. Ale gdy naprawdę słuchasz, świat się zatrzymuje. Ludzie pamiętają tych, którzy naprawdę ich usłyszeli, którzy nie przerywali, którzy nie oceniali, którzy potrafili zapytać, co to dla ciebie znaczyło. Zamiast, a wiesz, ja miałem podobnie. Chcesz być szanowany? Zacznij słuchać. Tak, jak sam chciałbyś być słuchany. To jest wpływ, który nie wymaga krzyku. To jest siła, która nie potrzebuje pozy. To jest obecność, której się nie zapomina. 11. Nie tłumacz się tam, gdzie nie zrobiłeś nic złego. Czasem najgłębszym znakiem braku szacunku jesteśmy my sami. Kiedy zaczynasz usprawiedliwiać swoje zdanie, gdy tłumaczysz, że masz prawo czuć to, co czujesz, gdy prosisz, żeby ktoś pozwolił ci być sobą. Ale ty nie potrzebujesz pozwolenia. Jeśli nie raniłeś, nie musisz przepraszać. Jeśli jesteś sobą, nie musisz się tłumaczyć. Ludzie czują, kiedy zbyt łatwo się cofamy, kiedy sami odbieramy sobie prawo do głosu. I wtedy nie słuchają, co mówimy, tylko uczą się, że nasze granice można przesuwać. Szacunek zaczyna się tam, gdzie kończy się tłumaczenie za swoją prawdę. Nie jesteś winny tego, że jesteś świadomy. Nie musisz się kurczyć, żeby inni czuli się wygodnie. 12. Nie szukaj autorytetu, stań się nim. Zamiast pytać, czy ja mogę, zacznij mówić oto, co wybieram.
Bo szacunek nie wynika z tego, że masz tytuł, status czy głośny głos. Szacunek wynika z wewnętrznego kodu, z tego, jak traktujesz siebie, gdy nikt nie patrzy, z tego, jak zachowujesz się, gdy ktoś cię testuje, z tego, jak reagujesz, gdy możesz wybrać łatwo, ale wybierasz uczciwie. Autorytet nie krzyczy, on nie gra roli, on po prostu jest i to bycie z odwagą, empatią, spójnością zmienia wszystko. Ludzie zaczynają się liczyć z tobą wtedy, kiedy ty przestajesz czekać na ich zgodę, a zaczynasz iść swoją drogą, nawet jeśli idziesz sam. Szacunek to nie jest coś, co ci się należy. To coś, co emanujesz, kiedy jesteś sobą, świadomie i bez przeprosin. Nie z pozycji ego, z pozycji obecności. Jeśli te zasady coś w tobie poruszyły, napisz w komentarzu: nie muszę grać. Wystarczy, że jestem. Nie dla mnie, dla siebie. Bo kiedy zapisujesz prawdę, zaczynasz ją czuć mocniej. I jeśli chcesz więcej takich treści, subskrybuj Rozkodowany Umysł. Tu nie uczymy, jak zdobywać władzę. Tu uczymy, jak odzyskać godność. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie szukasz już szacunku. Jesteś jego źródłem.